Siemanderko, pokażę Wam dzisiaj taką powtóreczkę na Hori 3, czyli 10. poziomie TDK-u japońskim, który naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w randomie. Nie tylko w randomie, ponieważ na bitwach klanowych również jest brany, na turniejach 15 na 15 również ma swoje miejsce na niektórych mapach i naprawdę powiem Wam, że te apeki z penetracją 360, no sorry, ale <laughs> robią naprawdę niesamowitą sieczkę. No i powiem Wam, że kurczę, miło aż naprawdę, no miło aż się strzela tym, to dosłownie jest przyjemność, jest fun z gry tym czołgiem. Generalnie wyposażenie, z jakiego korzystam, to pokażę Wam tutaj, to jest dosyłacz, eksperymentalny turbo oraz wentylacja. Spytacie się, dlaczego nie HP? A no słuchajcie, dlatego, że wydaje mi się, że działo na tym czołgu jest największym mankamentem, więc wolę sobie zainstalować tutaj eksperymentalne turbo, które tak naprawdę od fioletowego nie różni się praktycznie niczym na tym czołgu, a daje stabilizację dodatkową oraz wentę, która po prostu daje troszkę view range'a oraz tutaj fajne wartości do działa, jak i do przeładowania. Bitewka na mapie Ruinberg, losowanie na dziewiątki, z czego mamy troszkę tych hateków, czyli mamy tak S100, 50 TP, Type 5, 6, 8, przepraszam, oraz WZ 9 poziomu. Ja tutaj standardowo na tej mapie powiem Wam bardzo, ale to bardzo lubię sobie podjechać na ten nasyp tutaj agresywnie, aczkolwiek nie wiem dlaczego tutaj w tej bitwie wpadłem na taki pomysł, mówię kurde, skręcę w ostatnim momencie. No i patrzcie to, skręcam w ostatnim momencie tak naprawdę na tą półeczkę, bo wydaje mi się, że na tej mapie, słuchajcie, jeżeli gracie na niej często, nie? Są tak naprawdę dwie pozycje takie bardzo, bardzo fajne. Jedną pozycją jest ten balkon oto tutaj, natomiast kolejną pozycją jest tutaj ten gruz i chowacie się za tym gruzikiem tu, no i pikujecie sobie, nie? Ale ja tutaj postanawiam, że zagram sobie z tego balkoniku. No tutaj Fox 155 wychylił się od razu. Zobaczcie, jaką w ogóle fajną alfę. 795 dostał, więc tak naprawdę bardzo dobrze polosowało. Teraz 50 TP zbliża się w ogóle tutaj na nasyp, no i niestety, co to za feralny strzał. To powinno normalnie wejść i go przedziurawić, jak palec w papier, tak, bum. A tu niestety nie udało się, więc teraz on tutaj coś kombinuje, jakieś skoki, podskoki, tańce, hulańce. Nie wiem jak to weszło, bardzo dziwna pestka, ale z tego jest właśnie Hori znane, że <laughs> lubi takie niecodzienne i takie dziwne strzały pokazać w bitwie. Powiem Wam, że tutaj tak naprawdę ta bitwa przybierze takiego, sami zaraz zobaczycie jakiego klimatu, ale Esetka wydaje się naprawdę dobrym aktorem. Nie mówcie głośno, bo mi CCK zabiorą, ale wiecie to między nami tylko.
Zobaczcie, on, nie wiem, czy on jest nieświadomy tego, że zostaje mu 1000, niemalże 300 HP. Nie wiem dlaczego tak, ale no po prostu poczuł wiatr we włosach i jak widać, no nie opłaca mu się takie granie, nie? Tutaj również dostaje trzecią pestkę już. Od nas tak naprawdę sfarmiliśmy go praktycznie całego, więc słuchajcie, ja nie narzekam, tak? Dla mnie to damage, damage is damage. Jak na razie działo tak naprawdę bardzo dobrze się spisuje. Jestem w ogóle w szoku, że aż te wszystkie pestki wchodzą. Tutaj Gąkiewicza, przepraszam, pikuje, no i ku mojemu zdziwieniu fajnie poleciało. Laskowski Rafał na tutaj tym TDK-u. No nie ma fajnej gierki, ponieważ ja tak naprawdę przebijam go wszędzie. Niemalże. No i kolejna pestka, tutaj troszkę gorsza alfa. Powiem wam, że mapy te, takie jak Ruinberg właśnie, według mnie to jest najlepsza mapa. Ta z tymi, że tak powiem, jak się to nazywa? Mapy testowe. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu, że się rozwala to wszystko tutaj pomiędzy tymi budynkami, tymi zniszczonymi mieszkaniami, to tak naprawdę pozwala wam to grać tu. To jest większa powierzchnia do gry, więc to w taki sposób, jeżeli byłyby te mapy testowe robione, to uważam, że naprawdę to jest fajna, ale to fajne urozmaicenie, nie, dla map. Więc ja jak najbardziej na plus. Tutaj mam 5300 już, nie? Uszkodzeń ogólnych. No i widzę, że 1-2-1, kurczę, tutaj się troszkę poczuło. Nie wiem, czy to jest w ogóle taki dobry ruch, bo ja nie mogłem złapać opuszczania na jego górną płytę. No i teraz muszę tak, kurczę, balansować, nie? On mi jeden za jeden się wymieniamy, no tylko, że tak jak wiadomo, ja mam lepszą alfę. On tutaj też każdą pestkę mnie przebił jak na razie. Z każdej pestki mi zadał damage. Teraz kolejny raz pikuje. Mówię, kurczę, może wymanewruję go prawo, lewo. No niestety kolega popisał się naprawdę wysokimi umiejętnościami, dawał każdą. Teraz, kurczę, szkoda, że on tak pikuje, no i widzicie, on się nie boi, nie? I dzięki temu, że się nie boi, daje mi kolejną pestkę, a ja się odbijam. To mogło skończyć się tragicznie, ale dzięki temu, że tutaj wyczułem, że mogę się jeszcze troszkę cofnąć, to tak naprawdę udaje mi się jeszcze przeżyć, ale teraz się cofam, no i on robi głupotę, ponieważ strzelił mi, jak ja byłem podbity, wiecie, tak o tak, pod takim kątem, więc tak naprawdę, no to Hori w tej sytuacji Dinga jeszcze miał APK, a APki to się odbijają, gorzej by, gdyby miał hita, bo niestety hity versus Hori naprawdę fajnie, fajnie wchodzą, nie? Dlatego pamiętajcie, jak gracie na takie właśnie czołgi, które mają APCR-y, czy tam zwykłe pociski, nie używają golda, no to fajnie, coś tam tym Hori dingniecie, ale gdy traficie na osobę, która ma hity oraz również potrafi strzelać, no to niestety Hori, gdy nawet jak się będziecie podbijali, to i tak 50-50, że tam wejdzie, nie? Więc uważam, że generalnie Hori jako Hori jest fajnym, ale naprawdę czołgiem. Natomiast No ten pancerz to jest taki umowny, w ogóle zobaczcie. Teraz sytuacja strasznie, strasznie niesprzyjająca mi. Dlaczego? Dlatego, że mam 96 HP, a tutaj respi się full HP Jagdtiger. No nie wiadomo ni stąd, ni zowąd. Kolega przyjeżdża, a ja mówię tak, dobra, słuchaj, tak być nie może. Daję w typa 6-8 za 802 oraz podpalam go. To czy może być lepiej? Wydaje mi się, że nie. I teraz w ogóle, patrzcie, ja się tu chowam. Dobrze, że ten Jagdtiger mnie nie widzi. Dobrze, że to jakiś płatny aktor, nie wiem co to za ziom, ale no nie widzi mnie. Więc ja na tym korzystam. Chyba mu rozwaliło właśnie silnik. Tutaj patrzcie, jak macie orle oko, to wam pokazuje uszkodzone moduły. Fajny, fajny w ogóle, że tak powiem, perk. Czasami się przydaje, nie? Bo wiecie na przykład, czy w kogoś możecie wjechać, bo ma maraka uszkodzonego, czy nie wiem, czy coś, czy ma jakieś zbiorniki ktoś uszkodzone, więc wtedy starajcie się fokusować właśnie te zbiorniki gdzieś tam z tyłu czołgu. Naprawdę polecam. Fajny perk. No i tutaj w tym momencie przekraczamy granicę 10 tysięcy. Dla wielu ta granica jest magiczną granicą, ponieważ od zawsze mówią, kurczę, 10 tysięcy to wiecie, no chce się aż robić. No i mamy 10 200, 96 HP, jak nadal sami widzicie. Tutaj dwa kile. No i teraz jadę sobie z takim myśleniem, kurde, dam mu za te 700, to będzie jeszcze lepiej. No i niestety któryś z zawodników mu tutaj daje pestkę, więc tylko za 229. No i teraz widzę, że STRV tam patrzy się na tego Progetto, więc ja tutaj na spokojnie mierzę, mierzę, skupiam, daję pesteczkę. No i 11 110 obrażeń. Wydaje mi się, że naprawdę bitewka dosyć prosta, nie było tutaj jakiejś magii, ale no fajna, fajna wyszła, że tak powiem, bitewka, fajnie się ułożyło wszystko, więc ja się cieszę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i naprawdę warto robić Hori. Jeżeli byście się zastanawiali, to jest świetny czołg. Linia do niego też jest całkiem przyjemna. Siódemeczka jest naprawdę wybitna jak na swoim tierze, jeden chyba z najlepszych tierów siódmych w ogóle. Ósemka może taka być, o taka, o, dziewiątka też jest fajna, ponieważ już ta alfa robi robotę, no a dziesiątka to kwintesencja sama w sobie. Dlatego jeżeli Wam się podobało, to dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, jaki czołg chcielibyście, żebym nagrał odcinek o nim w komentarzu. No i co, trzymajcie się, udanego Wam życzę dnia. Na razie, papa.